Cześć Małgosiu.
Witam.
Dzisiaj znowu przed nami moja znajoma psycholog, PsychologWalki.pl, jakbyście chcieli wejść na Małgosi stronę i umówić się chociażby na takie spotkanie przy kawie, nawet wirtualnej, czyli online, jest taka możliwość. Takie spotkanie pierwsze u Małgosi jest zawsze w gratisie, więc można wypróbować, jak się wam będzie rozmawiało. A dzisiaj porozmawiajmy o tożsamości. Jak to jest z tą tożsamością?
Tożsamość. To taka odpowiedź na pytanie, kim ja właściwie jestem. Oczywiście dziś mamy cały cykl różnych różności związanych z tożsamością płciową. Wiele osób odkrywa w sobie to, że na przykład urodziło się nie w tym ciele.
No tak.
Wiele osób mówi o sobie właściwie ono, nie bardzo umiejąc powiedzieć, czy bliżej mu do kobiety, czy do mężczyzny. Ale tak po ludzku tożsamość to nic innego jak takie poczucie zgody ze sobą, czyli wiem, kim jestem, wiem, jak się nazywam, wiem, jak wyglądam, wiem, co robię, wiem, jakie mam słabe i mocne strony i najważniejsza rzecz, ja to akceptuję i czuję się w tym dobrze, czyli tożsamość to nic innego jak takie zbiór takich cech i płciowych, i osobowościowych, które powodują, że to, co robię i to, jak to robię, daje mi poczucie pewności siebie, daje mi zaufanie do siebie, czyli wybory, których dokonuję, sposób zachowania się i ten wewnętrzny sam ze sobą, i ten zewnętrzny akceptuję w pełni. To znaczy tożsamość to również, o czym bardzo wielu ludzi zapomina, jest takim zaakceptowaniem naszych słabszych stron. Bo wszyscy byśmy chcieli być super piękni, no po prostu.
No tak. Super.
Słuchajcie, także Photoshop wymięka.
No tego to nam pokazują wszystkie social media, pokazują nam.
Tak, tak, jak to idealnie powinno być, prawda? A gdybyśmy zobaczyli na przykład bardzo wiele modelek przed sesją makijażową i tak dalej, prawda, to tak jakby
O, to ja miałem okazję oglądać, <laughs> jak te piękne kobiety mają mnóstwo kompleksów i problemów <laughs> ze sobą samą.
wad i kompleksów, to po pierwsze, tak? I po drugie, Okazuje się, że jeżeli gdzieś tam coś poprawimy, coś wyeksponujemy, wyglądamy zupełnie inaczej. I my zapominamy o tym bardzo często, właśnie przy tożsamości, że dobrze dobrany strój, dobrze dobrana fryzura, dobrze, powiedzmy, wykonany makijaż mogą sprawić, że będziemy tak jak Sofia Loren, która zwykła mawiać o sobie tak. Myślicie, że ja jestem piękną kobietą? Ja już dawno doszłam do jednej rzeczy. Pokazuję to, co ładne, a reszta działa na zasadzie. Ludzie widzą to, co widzą, a resztę niech się domyślają, że jest równie piękna.
No i tak to jest.
I jeżeli, no bądź co bądź gwiazda, prawda, bądź co bądź osoba przez wiele lat będąca ikoną stylu, piękna, klasy, mówi coś takiego, to coś w tym musi być.
Czyli tak podsumowując to, to wychodziłoby na to, że jest taka część nas, którą pokazujemy światu,
Tak.
a jest część, którą niekoniecznie.
Tak, i wcale...
I wcale to nie dotyczy tylko urody, ale dotyczy też naszych cech, cech osobowości.
Nie, nie. Cech, tak. Oczywiście, dlaczego? Dlatego, że przecież, zobacz,
Nie musimy się swoją wredotą <laughs> chwalić na co dzień od razu.
na przykład, prawda, pochwalić gdzieś tam. Inna kwestia. Spójrz, Maćku, na coś takiego, że rzadko kiedy myślimy o sobie w takich kategoriach, że nasza tożsamość jest tak naprawdę taką wypadkową tego, co sami myślimy na własny temat i tego, tak, co myślą na nasz temat inni ludzie.
Zasada lustra.
I teraz, jeżeli te opinie zewnętrzne w dużej mierze zgadzają się z tym naszym obrazem, czyli z tym, co sami na swój temat myślimy, tak, to wtedy my jesteśmy pewni tej swojej tożsamości, wiemy, jacy jesteśmy, mówimy, że mam do siebie zaufanie, że wiem, że w takiej czy innej sytuacji mogę to, to, to i tamto, umiem to i to i tamto.
Naszym wyobrażeniem.
I wtedy jest ta zgodność, mamy ten komfort psychiczny. Pamiętać też przy tożsamości należy, że jest taka psychologiczna zasada, która mówi o czymś takim, że zazwyczaj jesteśmy zbiorem tych 5 osób, z którymi mamy najczęstsze, najdłuższe interakcje.
Kontakty.
I na przykład mówimy, często się słyszy, mąż do żony, bo ty jesteś taka sama jak twoja matka.
Jak twoja matka. No i dzięki temu już śpi na kanapie w najlepszym wypadku.
<laughs> Matku, tak.
O ile zdąży się uchylić przed lecącym wałkiem.
<laughs> Przed lekarkiem na przykład.
<laughs> Albo krzesłem, nie wiem, co tam żona akurat trzyma.
Ale co zauważamy na przykład u swoich dzieci, u siebie samych, że patrz, ty podpierasz się pod boczki tak jak babcia Hania.
A to ja też wszystkie złe cechy moje dzieci po dziadkach odziedziczyły.
Albo drapiesz się, <laughs> tak, <laughs> rozumiem.
Ja tak twierdzę.
Albo, prawda, kiedyś się denerwujesz, pocierasz ucho tam jak wujek Kazik, tak? Ewentualnie coś tam. I my już możemy widzieć, kto dla nas był osobą ważną, od kogo uczyliśmy się pewnych zachowań, kto wywarł na nas wpływ. I teraz my się uczymy całe życie.
No tak.
I zauważ, że na różnych etapach życia widzimy co innego. U tej samej osoby. To świetnie na dzieciach widać. Jak na początku starają się naśladować nas, rodziców, później zachowania najbliższych kolegów, potem przejmują zachowania, nie wiem, partnerów, gdzieś tam przynoszą z pracy, ze szkoły, skądś tam jeszcze różne rzeczy. I to buduje tę naszą pełną tożsamość, osobowość właśnie taką przez duże O.
Osobowość. Że to nie jest tak, że my właśnie sobie wybieramy poszczególne te cechy, które nam się podobają w innych ludziach.
Tak, to prawda i to dobrze.
Gorzej jak patrzymy na te cechy, które no powiedzmy, że inni raczej niekoniecznie akceptują i próbujemy w sobie to,
No na przykład, prawda, tak, bo prawda, jeżeli stosujemy przerywnik ten, prawda, znany ogólnie, co drugie <laughs> słowo,
no na przykład.
ewentualnie mamy naście lat i próbujemy być, prawda, ura-bura, król podwóra, ja tu jestem, ja tu nic nie potrzebuję. To efekt jest zwykle opłakany, bo los bywa złośliwy, przewrotny i każe nam się uczyć. I zazwyczaj jest tak, że w najmniej odpowiednim momencie zostajemy wystawieni na próbę. Co ciekawe, im bardziej, to tak działa, że im bardziej nasze towarzystwo, nasze otoczenie wzbudza w nas podziw, wzbudza szacunek, wzbudza często troszkę takie ukłucie zazdrości nawet, tym bardziej chcemy się upodobnić do takich ludzi.
Bo wydaje nam się, że oni są po prostu atrakcyjni.
Oni zwracają na siebie uwagę, bo wychodzą z cienia, wyróżniają się na tle tej szarej masy.
Tak.
No, po części nam się to na pewno podoba.
Dokładnie tak.
Nie oszukujmy się, sami chcielibyśmy się wyróżniać, a nie...
Tak. Chcielibyśmy się wyróżniać, a z drugiej strony te wszystkie podszepty, prawda, tego takiego syndromu oszusta. Nie, to nie dla ciebie, ty nie pasujesz, to za trudne, się nie nadajesz i tak dalej, prawda? Pomimo tego, że mamy naprawdę wszelkie dane po temu, żeby stać się tym liderem i twarzą czegoś tam, to podziwiamy to u innych.
Tak.
I zobacz, że też część rzeczy bardzo fajnie jest, kiedy mamy dobre wzorce. Bo troszeczkę mamy z takiej małpki, która uwielbia naśladownictwo, powtarzanie i uczy się poprzez to naśladownictwo.
No teraz ciężko, trudne, o to dobre wzorce tak naprawdę.
Więc niestety tak, bo zauważmy, że wylewa się coraz częściej jakaś fala hejtu i jakby ktoś prześciga kogoś w byciu podłym, wrednym.
A może my po prostu dążymy często do wzorców, którymi są fikcyjne postacie. No bo jeżeli to jest jakiś bohater filmowy, czy jest to bohater, nie wiem, z jakiejś tam literatury, czy nie wiem, gry, no to nie są rzeczy, do których my jesteśmy jako człowiek zdolni dołączyć. A przestajemy zauważać wzorce, które są ludźmi.
Dokładnie.
No bo nie oszukujmy się, ciężko jest teraz o takie wzorce. Nie bardzo można je znaleźć.
To po pierwsze, po drugie,
One nie mają szans nawet równać się z superherosem z gry czy filmu, który tam...
tak, który ma tam 7 żyć i tak dalej, i to, i tamto, i nieograniczone możliwości.
No, dokładnie.
To jedno. Druga rzecz.
Czy nie czujemy się przez to zagubieni?
Bardzo. Dlaczego? Dlatego, że zobacz, bardzo dużo zachowań eskapistycznych to jest ucieczka w ten wirtualny świat, gdzie ja wszystko mogę, jestem superbohaterem, ale dochodzą do głosu nasze emocje, dochodzą do głosu nasze potrzeby. I w efekcie czujemy się ani tu, ani tam. I to jest ten moment zagubienia, tego takiego dysonansu. Bo tak naprawdę, nawet jeżeli będziemy superbohaterem, to żadna wirtualna postać nie przyjdzie, nie przytuli nas. Żadna wirtualna postać nie poda nam przysłowiowej szklanki wody, kiedy jesteśmy chorzy. Nie pogłaszcze nas po głowie wtedy, kiedy dzieje nam się krzywda.
Tak.
Tylko do tego potrzebujemy tego drugiego człowieka, tego wypróbowanego drugiego człowieka.
No to tworzą jakieś kombinezony, w które się tam ubierają i tam niby można czuć jakieś tam rzeczy, tak?
Tak, tak, tak. Ale mimo wszystko fakt pozostaje faktem, że nasz rozwój jako gatunku i nasze potrzeby emocjonalne ewoluują dużo, dużo wolniej niż postęp technologiczny. I dlatego my się czujemy coraz bardziej zagubieni, bo nie wiemy w końcu, co jest prawdą. A potrzebujemy jako ludzie od najmłodszych lat. Dziecko świetnie funkcjonuje wtedy, kiedy wie, co mu wolno, a czego mu nie wolno.
Czyli ma postawione konkretnie granice.
Ma granice, tak. I mówimy, to jest dobre, a to jest złe.
O, tutaj świetny przykład podawał mój znajomy, który w pewnym momencie zwykle pytał dziecko, a dzisiaj chcesz czapkę, czy taką czapkę, czy siaką, a założysz takie buty, czy siakie, a weźmiesz szaliczek, czy nie weźmiesz szaliczka. No i najbardziej był zaskoczony, jak kiedyś poszedł do swojej mamy i jego mama coś tam mówi do dziecka, i w końcu stwierdza, że no wiesz co, ja ci tu mogę na przykład dać, nie wiem, przykładowo mogę ci dać tą czekoladę czy cukierki, tylko zapytajmy tatę. A dziecko stwierdza <laughs> przy całej rodzinie, nie, to ty nie ma co pytać, on i tak nigdy nic nie wie, zawsze mnie o to pyta. <laughs> No i totalna porażka wychowawcza, jak dla mnie po prostu.
Aszka, prawda? Prawda, bo dziecko powiedziało to, że ono oczekuje tych granic i oczekuje tego, że ktoś mi powie, co jest dobre i co złe, czego ja mam się, tak, czego ja mam się trzymać.
Tak. No to od tego jest rodzic. Ma te rzeczy pokazać, nauczyć.
Dokładnie tak.
Tego się oczekuje od rodzica, nie tylko tego, że będzie zarabiał na rodzinę, czy bawił się w piłkę, tak?
Tak, ale powie, że nie podoba mi się to i ja się na to nie zgadzam i ja w naszym domu nie będę tolerować takich, śmakich, owakich zachowań.
No tak.
I wiesz, dziecko wtedy świetnie się rozwija i ba, ono od razu odnajduje swoją tożsamość, bo ono widzi,
A z tego co...
gdzie jest granica pomiędzy dobrem a złem i gdzie ja chcę się znaleźć i jak się czuję, kiedy jestem po właściwej stronie, że się tak wyrażę, barykady, a kiedy przekraczam te granice.
To trafiają do ciebie dorośli, którzy mają problem z własną tożsamością? <laughs> Okej. <laughs> Nie będziemy. Mówisz, jakbyśmy nazwiska zaczęli wymieniać, to przed północ nie skończymy.
Słuchaj, nie, najświeższy przykład. Trafiła do mnie młoda dziewczyna, już rozwiedziona, z małym dzieckiem.
No, to teraz się nazywa bizneswoman.
I teraz, cześć. I teraz powiem ci w ten sposób. Przyszła do mnie z takimi zapytaniami właśnie, jak ona powinna, co ona powinna zrobić.
Mhm.
I efekt tego wszystkiego był jaki? Taki mianowicie, że z jej sposobu zachowania wynikało, że ona sama nadal jest na poziomie emocjonalnym tak zwanego egotyzmu dziecięcego. Czyli to ja jestem najważniejsza, byle jakaś taka bzdura, która raczej nie dziwiłaby mnie u piętnastolatki, to jednak u mamy sześciolatka już jest czymś niepokojącym.
Delikatnie mówiąc, niepokojącą <laughs> rzeczą.
Naprawdę. I to mówimy o tożsamości, prawda? I w kontekście tego, co powiedzieliśmy przed chwilą, że ja mam stanowić wzór pewien, wzorzec, no to jest tak troszkę kiepsko.
Czyli krótko mówiąc, wiesz, że masz problem z tożsamością?
Zapraszam, pogadajmy.
To Małgosi.
A swoim porządkiem, moi Państwo, chcąc nie mieć tego problemu w ogóle, to pamiętajcie, że każda istota ludzka jest obdarzona pewną niesamowitą cechą, a mianowicie wolną wolą, która powoduje to, że my zawsze mamy wybór. I możemy, nawet jeśli początkowo się zachłystujemy jakimś, nie wiem, ideałem, jakąś osobą, jakimś zachowaniem, czymkolwiek, to możemy sprawdzić, czy ono do nas pasuje. Jeśli nie, zawsze możemy powiedzieć: nie, dziękuję, to nie dla mnie.
Dokładnie.
Także
To tym akcentem na dzisiaj kończymy. Wszystkiego dobrego.
dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć! Witam Cię na kanale Jeszcze przed setką.
Jeszcze przed setką, czyli wszystko, co robię i mam zamiar robić przed moimi setnymi urodzinami. Czy zdążę? Czy dożyję? Tego nie wiem. Jednak mam zamiar robić w tym kierunku wszystko, by nie tylko dożyć, ale także się cieszyć życiem, które jeszcze mam przed sobą. Stworzyć je takim, od którego nie będę chciał uciec. To, co widzisz na moim kanale YouTube, to treści podzielone zgodnie z heksagonem szczęścia Fryderyka Karzełka na 6 obszarów. Obszar zdrowie, obszar praca, finanse, wbrew pozorom nie zależą od pracy, relacje, miłość, związki, hobby oraz premanentny rozwój osobisty, czyli pro. Na tym kanale poruszam temat dobrego, szczęśliwego i przede wszystkim spełnionego życia. Chcę, by moje takie było. Jeśli ty też, zaglądaj tu częściej. Stwórz ze mną swoje życie takie, od którego nie będziesz chciał, chciała uciec. Partnerem filmu jest Grupa Sukces Studio, na którą składają się Sukces Studio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagających. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Przy okazji naprawiamy też strony, administrujemy nimi, poprawiamy, robimy wszystkie rzeczy, aby strona klienta poprawnie działała oraz była bezpieczna. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe, sklepy. Ludzie, zdarza się, że kłamią. Dane nie. Dlatego tworząc treści oparte o dane, zawsze wygrywamy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google na platformach Meta, Facebook, Instagram i LinkedIn, podkręcając wszystko to, co wymieniłem wcześniej. Kursy Sukces Studio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę Sukces Studio. Zapraszam Cię do współpracy z nami. Sprawiamy, że rzeczy się dzieją. Odezwij się teraz. Całodobowo możesz do mnie napisać. W tym celu wypełnij formularz dostępny na stronie głównej successstudio.pl. Wyślij i oczekuj odpowiedzi ode mnie. Zwykle dość szybko odpowiadam.